Pozwalam sobie być bogatym. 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 Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam, aby wszyscy byli bogaci. Pozwalam, aby wszyscy byli bogaci. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Wszyscy zasługują na bogactwo. Wszyscy zasługują na bogactwo. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Pozwalam sobie być bogatym. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie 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 na życie w bogactwie i luksusach. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusach. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusach. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo.
Pozwalam sobie na wszystko, co najlepsze. Pozwalam sobie na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Pozwalam sobie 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 na wszystko, co najlepsze. Moim prawem urodzeniowym jest życie w bogactwie i luksusie. Moim prawem urodzeniowym jest życie w bogactwie i luksusie. Moim prawem urodzeniowym jest życie w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Wierzę, że żyję w bogactwie. Wierzę w to, że żyję w bogactwie. Wierzę, że żyję w bogactwie. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na bogactwo.
Pozwalam sobie na bogactwo. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na życie w bogactwie i luksusie. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Wszyscy zasługują na wszystko, co najlepsze. Zasługuję na bogactwo. Zasługuję na bogactwo. To radość i szczęście żyć w bogactwie i luksusie. To radość i szczęście żyć w bogactwie i luksusie. To radość i szczęście żyć w bogactwie i luksusie. To radość i szczęście żyć w bogactwie i luksusie. Pozwalam sobie na bogactwo. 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 Zasługuję, aby żyć w bogactwie i luksusie. Zasługuję, aby żyć w bogactwie i luksusie. Zasługuję, aby żyć w bogactwie i luksusie.